Witam serdecznie, dzisiaj walka w U F C dwa tysiące dziewięć. Brock Lesnar zmierzy się z Andrei Arlovski. Także zacznijmy tutaj walkę. Najpierw oczywiście jakieś tam krótkie informacje na temat zawodników. I zaczynamy oczywiście piękną walkę. Tak jest, piękna arena U F C.
Our tale of the tape for this heavyweight collision.
No, Lesnar ma trzydzieści jeden lat, Arlovski trzydzieści.
And now with the official introductions, the veteran voice of the Octagon, here is Bruce Buffer.
Także okej. Powiedzcie mi w komentarzach na zdrowie.
Ladies and gentlemen, Fight is three rounds in the heavyweight Introducing first, fighting out of the blue corner.
Póki... Także napiszcie w komentarzach na zdrowie, Zaki. Będę wdzięczny, naprawdę.
This man is a kickboxer and sambo fighter. He stands when the action begins.
No już pomińmy to sobie. Przewinę, bo tam takie sceny są.
Andrei Arlovski, Brock Lesnar.
I po prostu...
And here we go.
<laughs>
Andrei Arlovski is one of the most athletic guys to ever
No na kogo tutaj stawiacie? Możecie pisać w komentarzach, jaką chcecie następną walkę, bo z U F C właśnie tutaj będziemy robić dużo walk.
his emotion take
Po prostu, po prostu lubię tą grę i powiem wam szczerze, bardzo fajna gierka.
came with the overhand.
Mimo to, że to jest dwa tysiące dziewiąty rok, gra jest robiona fajnie, yy, tak właśnie ciekawie.
Jab. Oh, he's down.
No już Arlovski leży.
Patient. He is forward, he lets him up.
I już ma, widzicie, siniaka. Po prostu Lesnar jest tutaj silną postacią, jak widzicie. Dosyć tutaj będę grał asekuracyjnie, aby Lesnar nie miał żadnych siniaków tutaj na, na, swoim, na swojej głowie, tak jakby, ani, ani po prostu siniaków nigdzie, po prostu żeby z tej walki Lesnar wyszedł jako po prostu mistrz, ale że Arlovski jest dobrym zawodnikiem, także no tutaj możemy się spodziewać ciężkiej walki, chociaż Arlovski już ma tutaj ranę na policzku, także no...
Pushing forward quickly. Got to keep those hands up. Body shot. A couple of the body. Movie.
I Lesnar potężne uderzenia tutaj y, zasadza, naprawdę potężne kopy.
He's using
Arlovski tutaj też y, w Lesnara troszeczkę coś tam atakuje. Y, mamy prawie połowę pierwszej rundy. I Arlovski leży! I to jest knockout! To jest knockout! Arlovski pokonany w niecałe dwie minuty. No Lesnar ma tutaj nieco rozcięte y, na policzku jakąś kreskę, ale nie ucierpiał tej walki za bardzo, także naprawdę no Lesnar, no brawo! I tutaj to piękne uderzenie. Arlovski po prostu się przewrócił, no i aparat na zęby wypadł. Potężne uderzenie. Właściwie nie wiem, w co to dokładnie było uderzenie.
boom.
No, idealnie w policzek go tutaj walnął. Akurat tu, gdzie miał ranę. No i możemy tutaj ogłosić zwycięzcę.
Has the official decision.
I będzie... Zwycięzcą na pewno będzie oczywiście Brock Lesnar. Jest tutaj mała E, mała szminka e, Lesnara po prostu, bo ta mała kreska, no, zrobił mu to Orlowski paznokciem zapewne. Tak, dokładnie dwa dwadzieścia trzy. No myślę, że to jest całkiem obiecujący wynik, jednakże można byłoby to wygrać dosyć szybko. Może zróbmy sobie rewanż, tak jakby Orlowski chciał jeszcze rewanżu. Powiedzmy yy, dwa tygodnie później yy, rewanż Lesnar kontra Orlowski. Także zaczynamy rewanż Orlowskiego. Zobaczymy, kto tu teraz wygra.
His opponent down and battered him quickly for
Możecie pisać w komentarzach oczywiście, jak już to mówiłem.
mixed martial arts debut.
O! Lesnar dostał.
One minute
Więc tutaj można powiedzieć, że Orlowski się troszeczkę przygotował.
the silver judo medal.
Ale gdzie tam? Dostał wraz ten sam policzek. Myślę, że Lesnar powinien go wykończyć spokojnie na trzeciej albo drugiej minucie. I Orlowski leży. Lesnar może byś go tu dopadł. Lesnar dopadł. Dopadł Orlowskiego. Dopadł Orlowskiego, jak widzimy, niszczy mu tutaj policzek. Orlowski już ma tutaj ślady.
He's in this
Więc może być źle dla Orlowskiego. To może być początek końca. Lesnar naprawdę się tutaj stara. I wyszedł z tego Orlowski. Ale Lesnar teraz potężny kop. I to będzie koniec Orlowskiego, koniec, koniec, koniec. Mamy koniec walki. Brock Lesnar wygrywa rewanż. Jeszcze szybciej niż wygrał pierwszą walkę. No niesamowite to było. Brock Lesnar, no słuchajcie. Nie wiedziałem, że szybko tak Orlowski się podda. Ale Lesnar nie ma teraz ani jednego siniaka praktycznie. Za to Orlowski, patrzmy tutaj blisko. Krew za krwią. Normalnie bardzo brutalne to wyglądało.
And with the official decision.
A, i jeszcze jedno przypomnę. Znowu! Ten ma na nosie Lesnar znowu w ten sam policzek. Patrzcie, ten sam policzek znowu. No po prostu pewnie jakiś błąd tutaj wyszedł gry, albo coś w tym stylu. Powiem wam jeszcze tak. Jutro pojawi się kolejny odcinek z U F C dwa tysiące dziewięć. A to, co wam jeszcze powiem, to już w tą sobotę pojawi się również piękny odcinek, ponieważ z G T A pięć y, zagramy sobie Trevorem, Michaelem lub Franklinem. To zobaczymy, ale sobie w każdym bądź razie zagramy, także w dzisiejszym odcinku ja się żegnam. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, yy, subskrypcję tam na dole oraz dzwoneczek i napisać w komentarzu, jaką chcecie walkę. No i nie zapomnijcie napisać mi na zdrowie. Dobrze, także ja się z wami żegnam. Siema!